Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na live'ie. To jest 6 czerwiec 06.06.2024. Witam i serdecznie Was pozdrawiam wszystkich. Helenkę na Florydzie, Helenkę w Kanadzie, wiele innych osób w Nowym Jorku, Berezowskich, Zalewskich, proszę ja Was, w Norwegii, Belgii, gdziekolwiek się tylko na świecie znajdujecie, proszę Państwa, wszystkich Was pozdrawiam w Islandii, w Irlandii i wszędzie. Życzę wszystkiego dobrego. Otóż dzisiejszym moim tematem jest omówienie, bo wiele ludzi, na pewno śpicie już wszyscy, weszliście pod kołderkę po ukąpaniu, elegancko, fajnie się Wam śpi, więc jak będziecie jutro odsłuchiwać, czy pojutrze, kiedykolwiek, to wszystkich Was pozdrawiam i bardzo mi jest miło, jak będziecie filmiki oglądać. To nawet dla swojego dobra. W życiu zdarza się tak, że człowiek pomaga czasami bezinteresownie, na przykład jak ja, czasami się bardzo przejmuje i chce pomóc i pomaga i to wszystko pomoże, a ludzie, zdarza się raz na 5000 jakaś jedna osoba, która jak już jest zdrowa, to raczej nie powie dziękuję, tylko nie wiem, czy to z tego wszystkiego, że nie ma już nic, raków, przerzutów i tego wszystkiego, czy tak też może być, zapomina, tak, no ale to mniej ważne. Grunt, że ktoś wyzdrowieje, to jest moje takie zdanie. Ale dzisiaj właśnie opowiem, proszę Państwa, o niestrawności, bólu brzucha, proszę Państwa, uczucie jakby pieczenia, jakby coś jeszcze powiedzieć, skurcze brzucha, tkanek miękkich, czy refluks i inne. Tak też tam zapisałam na tym filmiku, moi Państwo mili. Można poczytać. Skąd się to bierze? Oczywiście, że na samym początku ja polecam książkę jedną i drugą. Nie mam tej małej Złoto Zioła na wagę złota, ale tą jesteśmy gośćmi na tej ziemi. Tu jest opisane, jak się robi leki w środku. Proszę Państwa, no rozmaitości tu są.
Najważniejsze, które potrzebne są w życiu. Druga złote zioła na wagę złota, która naprawdę pomaga ludziom w dolegliwościach stawów, rozszczepów, kolan, odleżyn i tak dalej, i tak dalej. To jest tamta. Jak zwykle tutaj zawsze o tym mówię. Wchodzę tutaj jak bumerang, przypominam jak bumerang. Niektórzy może powiedzą, mnie się już to znudziło. Nie, zawsze coś nas wszystkich w życiu nowego spotyka. A to tutaj boli, a tam. A to zjadł słodki i zrobił się refluks, a to już jest sygnał, że trzeba zadbać po prostu, że trzeba oczyścić organizm z pasożytów wyciągiem leku z orzecha, po prostu z goździkami, może innym jakimś dodatkiem. Jest wspaniałe, bierzemy łyżeczkę na szklankę wody, może być woda mineralna, możecie sobie umusować takiej wody i proszę Państwa, w ten sposób trzeba samemu pomóc, czy pić jakieś zioła. Skąd się bierze ten refluks? No to długo były badania, nawet jeszcze w 1998 roku ustalili i zaakceptowano, przyjęto, że po prostu po tych naukowych badaniach, jest to w opisach <clears throat> kilkunastu naukowców z Ameryki, z Francji, z Anglii, z Polski też po prostu opracowali na podstawie branej kolonoskopii wycinków różnych, że Helicobacter pylori jest taka bakteria, która ona w kwasie nawet nie ginie, jak się zakazi ona, to mieści się na obrzeżach żołądka, tej błony śluzowej, ma takie wici i się przemieszcza. Ona może zrobić bardzo wielkie, to jest taka spiralna, opisuję, że to jest spiralna bakteria. Duże szkody, jelito drażliwe, jelito grube, hemoroidy, proszę Państwa, może być udar, bo ta bakteria właśnie taka jest. Tutaj mamy 22:43, chyba mam przypomnienie, że tak późno. Cecylia Fusek, <laughs> bardzo serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za pozdrowienia. No, czasami tak, proszę Państwa, że tego czasu brakuje. Ktoś powie, że ja już śpię od 8, no ale się budzisz o 10, 11, o 1, o 4 i to jest za sen. Po moim filmie można jeszcze raz przemyć buzię, twarz, wypić, <clears throat> coś tam wypić. W każdym razie jak ktoś ma słaby organizm, żeby nie chorował, czy w czasie takich pogód jak są, czy w czerwcu, czy w lipcu, czy przed jesienią, czy to trzeba przez całe lato dbać, więc czy po chemioterapii różnych tych chemiach branych trzeba się wspomagać, żeby odbudować czerwone krwinki, organizm. A to właśnie ja tutaj pokazuję, zrobiłam, sokowirówce akurat robiłam, dlatego jest piana, sok z czerwonego buraka z jabłkiem. Proszę Państwa, Nie wiem, jak te sokorówki, wirówki teraz chodzą, bo tak jak maszyna, kombajn, po prostu jak szczeli, jak od razu bierze takie te, no coś okropnego. To trzeba uważać bardzo, jak robicie jakiekolwiek te. Tutaj jest dwóch buraczków, ale jak to i jedno jabłko. Jak ktoś po prostu, i to nie ma pełnej szklanki, jak ktoś, proszę Państwa, nie lubi buraczka, a musi chociaż przez tydzień pić, żeby była dobra krew, żeby nie spadały płytki, żeby wzmocnić ten organizm, żeby uregulować żołądek na przykład, żeby wyregulować cukrzycę. Jeżeli tyle wypijesz, a nie musisz, połowę z tego wystarczy. Jeżeli ktoś ma zawyżony cukier, to za pół godziny, dokładnie za pół godziny może sobie zmierzyć ten buraczek z tym jabłkiem zbija cukier. Wiem, co mówię, po prostu nie, że ja miałam, tylko ktoś miał i robili my ten po prostu wyciąg według tej Złotej Księgi i próbowaliśmy, czy to jest prawda, więc dlatego może lekarz o tym nie mówił. Zwykły, surowy burak, nie zakwas. Co doda, że nawet pietruszkę można, <clears throat> seler naciągnąć i tego soku też wyciągnąć trochę z tego. W każdym bądź razie wypijając pół takiej szklanki raz dziennie, pół tego, co ja tu mam, to jest 2-3 łyki i proszę Państwa, odbudowywuje krwinki na nowo, po prostu aby był spadek płytek czerwonych krwinek i stabilizuje organizm, który nie jest uodporniony, próbuje go uodpornić. Tak, ale go uodporni na pewno, tylko że trzeba pić jeden tydzień, starsze osoby to piją jeden tydzień, robią przerwę z 2 tygodnie, potem piją drugi tydzień i to tak do pół roku jest wystarczające te 2 tygodnie wypić, chyba że ktoś jest po chemioterapii, po wlewach, po takich różnych, proszę Państwa, tych medykamentach, jakby to powiedzieć, które lekarze stosują chemiczne środki, to serwatka plus taki burak, jak pijesz, odzyskasz normalnie stan zdrowia. Tym samym, proszę Państwa, nie zrobisz sobie szkody żadnej ani w żołądku. Zazwyczaj czego jeszcze się dzieje? Nie tylko to bakteria, ale ludzie kochani, wy lubicie smażone. Na tych olejach smażycie, proszę Państwa, jest to Smażenie na olejach jakikolwiek to trzeba unikać. I to bardzo, bo może zrobić, tak jak niektórzy mówili, dziury w jelitach, może takie smażenie całe czasy, może, bo są to tłuszcze nasycone, bo tłuszcze nienasycone takiego czegoś nie robią, tylko leczą, a tłuszcze nasycone, tak jak olej, margaryna, nie wliczajmy masło w to, po prostu to jest inna większość, więc czy te takie jakieś różnego rodzaju margaryny albo podobne do maseł, do czegoś tam takie bez smaku, zapomniałam jak się to nazywa, może powodować zagęszczenie krwi, czyli taką zwaną zakrzepicę i wtedy, proszę Państwa, no, dzieją się różne te. No, żeby rozrzedzić, właściwie to chciałam Wam powiedzieć, że surowy burak rozrzedza lekutko krew, ona swobodnie przepływa. Jeszcze raz powiedziałam, tu jest dwa buraki, jedno jabłko i tyle soku tylko jest. Więc jak ktoś ma małego, średniego buraczka, to ma dwa łyki, dosłownie trzy, może to duszkiem wypić. To jest dla zdrowia każdego z nas. I to jest bardzo pyszne. Ktoś powie, a ja bym miała całe czasy pić takie. No ale proszę Państwa, coś zawsze pijemy. Pijemy jak nie wodę gazowaną, półgazowaną. No bo ja takich wód tych kolorowych to bym nie piła, farbowanych, czy tam jakich. Po prostu już lepiej by było żywiec, czystą wodę półgazowaną, albo jak ktoś ma taki dozownik w domu, który gazuje, który może sobie sama tego mieć takie i urządzenie i zrobisz sobie jak lekutko chcesz tego gazu i po prostu, żeby się orzeźwić, no to możesz dodać cytryny. Możesz też do takiego pół na pół dolać wody mineralnej i można wypić duszkiem. Można jeszcze do takiego buraczka wcisnąć cytrynę, no nie całą, tylko trochę. I proszę Państwa, urozmaicić sobie. Możesz mieć buraczka z pomarańczą albo buraczka z, jakby to powiedzieć, z czego jeszcze możemy sok wycisnąć? No ze wszystkiego, z czego się da, na przykład z brzoskwini też się da, proszę Państwa, tej większej, bo wiem, jak mamy wiśnie wypestkowane, też się da. Bardzo fajny taki surowy sok jest dobrze, po prostu wyostrza wzrok wtedy, jak ktoś ma krótkowzroczność, czy dalekowzroczność, czy słabo widzi, bo przy cukrzycy to wyostrza ten wzrok, takie surowe wyciągi z soków, czy surowe wyciągi z agrestu, czy surowe wyciągi z czarnej porzeczki, bo one już będą, czy z czerwonej, ale zawsze pijemy tylko setkę, nie musimy tego dużo robić, żeby pić można z wodą rozcieńczyć lub samego. Ma tyle tych witamin, że hej, czy po prostu, proszę Państwa, bardzo skuteczne Na przykład jest dobry bardzo wyciągnąć, jak masz śliwki, węgierki swoje i wypestkujesz, to też można wyciąg zrobić, czyli sok. Jak masz czereśnie swoje, to wypestkujesz, przemyjesz wodą, zobaczysz, czy nie ma robaka w środku przy okazji i też zrobisz sok. Ale te wszystkie owoce czy warzywa przy okazji surowe, na surowo zrobiony sok jest bardzo korzystny, posiada dużo witaminy D, C, A z grupy B prawie wszystkie po prostu i proszę Państwa, cynk, wapń, sód, potas, selen, to co nam jest po prostu potrzebne do życia, bo i tak pijemy, że komuś się nie chce zrobić, mnie też, jest człowiek leniem, to się tego nie napije i przez to, jak ma jeszcze osłabiony organizm, to po prostu ciężko mu się potem z tego wyratować, bo choruje, bo antybiotyki, bo to, bo tamto. No ale skoro są takie sposoby, to wystarczy tylko troszeczkę zmobilizować się. Z sokownika nie ma tak dużo mycia, wyczepiesz z tyłu to suche, które tam odrzuca do koszyka, do kosza. Proszę Ciebie, przepłukasz pięknie wodą, trzeba umyć i wysuszyć. Na przykład można ręcznikiem wysuszyć, żeby było suche i jest wtedy wspaniały. I właściwie taki ten Matko, będę cała czerwona. Muszę zobaczyć, czy nie. No nie, ale uwielbiam i wydawałoby się, że ten burak jest słodki. No nie. Taki pół słodki, ale ma te wszystkie właściwości. Proszę Państwa, proszę sobie zrobić, proszę wypić połowę, jutro do lodówki włożyć, jutro drugą połowę i tak przez tydzień, no cóż jest tych dni, 7 dni w tygodniu i stop, i już masz nowe krwinki zbudowane, żołądek Ci poprawiło się trawienie i ogólnie, więc spróbujcie, zobaczycie, czy ja mówię nieprawdę. Naprawdę, tylko trzeba tak zrobić. Jak komuś brakuje żelaza, bo robił badanie, ma tą nadczynność, niedoczynność, warto tutaj warto albo samą pietruszkę z cytryną pić, bo ma dużo żelaza, albo wrzucić czy do wyciskarki garść pietruszki zielonej i wycisnąć, chociażby to było pół seteczki tej wody z tej pietruszki zielonej, ale to już jest lek bardzo wartościowy, o którym zawsze Wam mówię. Proszę Państwa, co chodzi o polityczne sceny, bo musimy sobie powiedzieć, niektórzy zaangażowani są bardzo, słuchają, nie ma się czym przejmować, ponieważ te wszystkie ich dekrety państwowe Każdy prezydent, jak ustanawiali, czy po II wojnie w 1935 roku, we wszystkim było zapisane, że suwerenowi, czyli ludziom krzywdy nie wolno robić. Ale te wszystkie partie polityczne, jak tam jest zapisane, to są, każdy prowadzi tak jakby swoją działalność. Za kim ludzie pójdą, to bardziej ta działalność się poszerza. Nie jest to, że ci rządzący rządzą Polską, ponieważ rządy to są czy kogoś innego. Natomiast nie wolno dzielić Europy, czyli nie wolno dzielić Polski od Polska musi być jasna i przejrzysta, czyli zrozumiała w świecie, żeby zawsze była Polską, że jest ten ktoś, kto prowadzi tę działalność, można by powiedzieć, bo to jest tak dobrze i solidnie. Ale widzicie Państwo, co się okazuje, jest trochę zguby w ludziach, ponieważ żołnierz, który stoi na warcie, jak opowiadają w telewizji, że zginął jeden, nie ujdzie na komendzie. Proszę Państwa, jeden zginął, chodzi z bronią. Co mieli? Zakaz strzelania czy czego? No, ja nie wierzę, gdyby nie prowokowali się nawzajem ci uchodźcy razem z żołnierzami czy innymi, po prostu, bo żołnierz to powinien być poważny, odważny, dalej od tych, akurat stać dalej od tych barierek i spostrzegać z daleka, co się dzieje, żeby nie było jakichś przypadków, a to jak się słyszy śmiertelne lub pobicia, lub kamieniami, lub nożem, no to proszę Państwa, to jest szok. To jest jakaś ustawka, mi się wydaje, podstawieni żołnierze, którzy chcą rozdmuchać, nigdy tego nie róbcie, bo przez jeden ruch niewłaściwy, prowokacja mogłoby spowodować wojnę, a wtedy donikąd się ucieka. Proszę Państwa, donikąd nikt, nawet najważniejszy ten, który by miał worek pieniędzy, to ich nie uniesie, nie weźmie, po prostu i będą bez wartości. Tutaj chodzi wszystkim nam na całym świecie o pokój, żeby był pokój i spokój. Więc na wartę czy do pilnowania takich bardzo agresywnych terenów spowodowanych przez tych uchodźców, którzy też szukają miejsca na tej ziemi dla siebie, bo nie mówię o tych rozbójnikach, ale o tych matki, dzieci, które uciekają, bo są wojny, kataklizmy, tsunami, potracili domy, no to szukają gdzieś na świecie. Jak mają bliżej do Polski, to się pchają do Polski. Ale to wszystko idzie przez Azję, więc Azja jest jaka jest, ludność jest jaka jest, więc jak się im tam nie podoba, idą dalej. Więc tutaj, proszę Państwa, gdyby wziąć pod uwagę Polaków, którzy po całym świecie są rozproszeni, wszędzie jadą do roboty, to też inni by ich nie przyjęli, bo by ich prali, nie puścili za granicę, byłoby wszystko zastawione, a jednak jadą za poszukiwaniem chleba, bo nie ma tutaj takiej pracy, bo jak przedsiębiorstwa zagraniczne tutaj ulokowały, budowały, że będzie przyszłość dla Polaków i co ileś lat tam się zmienia, to ta nowoczesność, to po prostu teraz to wszystko się zwija, tak jak za Tuska, teraz też za Tuska. Musicie, ludzie kochani, wiecie co zrobić. Niech się dzieje co chce, ale za PiS-em zagłosować, za tymi ludźmi, którzy będą bronić. Na przykład Obajtek, to nie chyba z tamtych Podkarpacia, na przykład ktoś tam jest, pan Jaki, pani Szydło, te wszystkie inne panie, które były wcześniej, które zawsze na dobro Polski. Ja tu zauważyłam, że coś pani Szydło też troszeczkę ma pomącone w głowie, ponieważ bardzo chwali Unię. No jeżeli to jest, proszę Państwa, tak, jak w tych dekretach wszystkich państwowych zapisane pod paragrafami różnymi, to po prostu miałaby trochę racji, ale nie powinna tak strasznie za tą Unią obstawać, bo wiadomo, że najwięksi oligarchowie świata i wszyscy rządzą tym światem, to tak można ująć. A podmioty, które znajdują się zarejestrowane jako Polska, jako, no tak to teraz wygląda, czy tam inne, proszę Państwa, prowadzą własną tą działalność gospodarczą. Jak zapiszą się w księgach historii i w tej Unii i pozwolą na zbezczeszczenie honoru, ambicji orła białego godła, to po prostu tak będzie to wszystko wyglądało. Jak ktoś wypisuje głupoty, że za 1120, 1127, nie 1000, tylko 2127 roku, to za 100 ileś lat, za 103, nie. Kto to tam wie, przewiduje, że w naszym kraju nie będzie ludzi i piszą takie głupoty, tylko będą sami obcokrajowcy. Zawsze była mieszanka ludzi na świecie i taka jest. Bo czy Titanikiem jechali, to Polacy też jechali, Europejczycy też jechali, proszę Państwa, czy inni, więc Więc jest szeroki zakres mieszanki ludzi, mieszanych ludzi, uczuć, myśli, wszystkiego na całym świecie. Także tutaj tego już nie zatrzyma. Na przykład muzułmanowi podoba się Polka, no to mają dzieci, na przykład Amerykaninowi także, Polce znowu Niemiec albo jakiś Norweg i widzicie Państwo, i jest mieszanka. Jest mieszanka krwi, dzieci, tak było, jest i będzie. Teraz jest większe przyzwolenie, prędzej wyjeżdżają, nie są te granice pozamykane, bo przedtem to wybiórczo było, kto mógł jechać, kto nie. Kto zdał test, kto się dobrze odezwał, kto się umiał zachować, to takich po prostu puszczali. Były tak zwane castingi. Sama startowałam na próbę, czy dostanę wizę, chociaż nie zamierzałam nigdzie jechać. I no to ostatnim krokiem było, przepraszam, jechać i opłacić to coś, więc jak się dowiedziałam, że mogłabym jechać, no to nie pojechałam nigdzie. Ale taka jest, proszę Państwa, cała prawda, gdzie byś nie popatrzył, wszędzie Polacy, we Włoszech, w Hiszpanii, w Holandii, w Norwegii, w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Brazylii, w Grenlandii. Wszędzie, wszędzie jest dużo Polaków. Bardzo dużo Polaków, którzy uciekli do swoich żon albo mężów, albo za pracą wyjechali po prostu, żeby wyżywić rodzinę tu i rodzinie pomóc Polsce. I ogólnie, więc proszę Państwa, tutaj cały świat jest, w całym świecie dzieją się różne rzeczy. Okropne. Kataklizmy, tajfuny, powodzie, tornada, zjechanie wszystkich domów ze skał, co były wybudowane, wulkany, proszę Państwa. Dużo ludzi ginie. Na siłę najwyższą, wyższą z nieba nie pomoże nic, po prostu ani most, żeby nie wiadomo jaki mur był zbudowany, to woda w sekundzie rozbierze ten mur i most zawali. Taka jest święta prawda. I jaka to jest woda? Tak jak niewidzialna ręka. Nagle ją widzisz, na drugi dzień już nigdzie jej nie ma, wszędzie sucho, muł tylko został. Więc tak to wszystko wygląda. Nagle przypływa, oberwanie chmury, jest potop. Storcem woda stoi, bierze wszystko na ulicy, wlewa się do piwnicy, do mieszkania, wybija szyby. I tu nie ma, że woda, bo to jest siła, siła wyższa. I dlaczego tak Pan Bóg karze ludzi? Bo tak było w Biblii opisane i tak będzie.
Jak się słyszy, czy piszą w Google, czy gdzie, że już trzecie dziecko dzisiejszego dnia było porzucone na ulicy. Nie wiem, to w którym kraju, naszym czy gdzie, ale wyobrażacie sobie Państwo takie rzeczy, żeby ktoś swoją miłość, swoje potomstwo porzucił, nie to, że zginął, że go ktoś ukradł, że go zamknął do więzienia, to i tak się władze zajmują, bo taki świat jest, ale żeby tak porzucić i odejść, to nawet pies, co nie ma rozumu, nie porzuci swojego szczeniaka, tylko blisko jest, póki ten nie odrośnie. Czy wziąć pod uwagę niedźwiedzie, tygrysy, wilki i te wszystkie inne, każdy się martwi po prostu o swoje. A tutaj człowiek, człowiek, jeszcze raz powiem człowiek, porzuca dziecko na ulicy. Dlaczego nie odda do żłobka, tylko na ulicy dobrowolnie? Dlaczego tak się dzieje? Co oni wyprawiają? Co jest to dziecko niewinne? W ogóle nic, tylko dorośli są winni i tacy dorośli od Boga na pewno poniosą najwyższą karę. Z biegiem czasu Pan Bóg cierpliwy, nie lękliwy, ale sprawiedliwy. Ja tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Zapraszam na jutro, może nieco wcześniej się uda zrobić. Jutro piątek, dzisiaj był czwartek z wiankami i po prostu oktawy, zakończenie oktaw. Jutro mają być deszcze i burze. Uważajcie, nie stańcie pod drzewem i nie stójcie na moście, jak woda wzbiera, bo nagle woda, 3 minuty nie trzeba, ona się postawi całkiem do góry i już koniec, po prostu wtedy. Ktoś się topi, ktoś co innego. Proszę Państwa, tak jest. Polecam to moje książeczki Złote Zioła na wagę złota lub tą książeczkę Jesteśmy gośćmi na tej ziemi. Polecam, pozdrawiam, trzymajcie się, pa, pa, ba, do usłyszenia, do zobaczenia.